Siemanero, siemanero. Dzisiaj drugi odcinek z serii Damy i Wieśniaczki. Dzisiaj, słuchajcie, poznaliście ostatnio Hanię, poznaliście Joannę, poznaliście Hanię. Joanna miała już swój pierwszy dzień na wsi, na farmie. Zbierała już jajka. Teraz zobaczymy, co będzie robiła w wielkim mieście Hania i czy jej się w ogóle to spodoba. To jest kobieta przyzwyczajona do ciężkiej pracy, a tutaj myślę, że no, też będzie praca, ale pewnie troszkę inny rodzaj. Ciekawe, czy jej się to spodoba, ciekawe, czy spodoba jej się duże miasto. Wbijamy do domu Joanny, tam zaraz przyjdzie Hania i zobaczymy, co się będzie działo. Puk! Ona chyba już przyszła. Cześć! Cześć! Jestem Ala, a to jest Franek. Cześć, bardzo mi miło, a ja jestem Hania. Dzień dobry. Dobrze trafiłam chyba. Zostawię tutaj tylko swoją walizkę, bo to chyba przechowalnia na bagaże. <laughs> Jaka przechowalnia? To jest dom dla piesków. Dla piesków? A gdzie są te pieski? Tutaj. O, jakie słodkie. Myślałam, że to są pluszaczki. Ten jest w ogóle jakiś różowy. Tak. Joanna specjalnie go dała do fryzjera, żeby go troszkę przefarbowali. O rany, naprawdę, jakie fantastyczne pieski. Mogę je odłożyć? Tak, są bardzo fajne. Wiesz co, przyzwyczajone są do siedzenia na kanapie, więc one i tak praktycznie nie siedzą tutaj w tym swoim leżaczku, łóżeczku. <laughs> Wow, jakie są fajne. Matko, jak ta Joanna pięknie mieszka. Kim ona jest, że ma taki wspaniały dom? Wiesz co, Joanna prowadzi wiele biznesów. Ogólnie prowadzi wielką kwiaciarnię, ale taką naprawdę na światowym poziomie. Interesuje się botaniką. Urządza wnętrza, a także interesuje się modą. Ja właśnie mam ubranie z jej najnowszej kolekcji. Wow, powiedziałabym takie kosmiczne. <laughs> O, dziękuję, dziękuję. Właśnie o to chodziło. Jesteśmy jej ukochanymi przyjaciółmi, więc przyszliśmy, żeby Ciebie tutaj powitać. No i co? I musisz spędzić z nami ten tydzień. Zabierzemy Cię, pokażemy Ci, gdzie pracuje Joanna, pokażemy Ci trochę tego biznesu Joanny, zabierzemy Cię w też fantastyczne miejsca, które na pewno Ciebie zrelaksują, bo relaks też jest potrzebny przed pracą. Żeby dobrze pracować, żeby dobrze funkcjonować, żeby być wydajnym, trzeba także się relaksować. Wow! Czyli ja chyba też przed tymi kurami powinnam się relaksować. <laughs> No tak, kury, o rany, nie widziałam nigdy w życiu kur. No co ty, naprawdę. Musimy Cię kiedyś odwiedzić. A tymczasem witamy Ciebie tutaj tym podarkiem. Wow, dziękuję, dziękuję, nie trzeba było, ale co to jest? Pyszne ciasteczka, które upiekliśmy przed chwilą. <gasps> Mniam, ale dobre. No, bezglutenowe, bezlaktozowe, bezcukrowe. Serio? To z czego one są w ogóle zrobione? Z samych zdrowych składników. O rany, no dobrze, to ja już podziękuję. Na pewno tak. Zostawię je tutaj na stole, może wy się też poczęstujecie nimi.
Dziękuję. Czy ja bym mogła się rozejrzeć trochę po domu? Tak, oczywiście. Jezu, co to za robot? <laughs> To jest odkurzacz. <laughs> Odkurzacz? Odkurzacz, który tam sprząta? Tak, właśnie na tym to polega. Właśnie on sprząta wtedy, kiedy ciebie nie ma w domu. Rany, jaka technologia, ale bym taki chciała, to by było fantastyczne. Nie musiałabym wracać i nie musiałabym sprzątać już. Wow. Dobra, idę się rozejrzeć. Wow, ale piękna ta kuchnia. No i ten salon jest cudowny. A łazienka? Rany, ile ciuchów. Nigdy tylu ciuchów nie widziałam. Nie no, mistrz, widać, że ona interesuje się modą. Co my tutaj mamy? Wow, jaka piękna sypialnia. Przymierzę sobie te okulary. Może to ubranie? <gasps> Wow, wyglądamy jak gwiazda. Zaraz się im pokażę. Ciekawe, czy mnie poznają. Przepraszamy, a pani to do kogo? <laughs> Pięknie wyglądasz, Haniu. Podoba wam się? Nie jesteście źli, że sobie pożyczyłam na chwilę? Nie, no fantastyczne są te ubrania. Możesz sobie je spokojnie zabrać. Naprawdę? Naprawdę. Joanna mówiła, żebyś sobie wybrała i co ci się podoba, możesz spokojnie zabrać, ponieważ jest to jej najnowsza kolekcja, są to wzory, więc spokojnie to są ciuchy nieużywane, więc spokojnie możesz je sobie wziąć. Wow, ale wyglądam, no wyglądasz fantastycznie, powiem ci. Grasz na gitarze? Tak, grywam troszeczkę. Dobra, czym będziemy zajmować się dzisiaj? Wiesz co? Myślę, że czeka ciebie fantastyczny dzień, ale to będzie niespodzianka. Chcesz iść w tym stroju? Tak, czyli wychodzimy z domu? Tak, idziemy na miasto. To co, lecimy? Oczywiście! O rany, gdzie wy mnie przyprowadziliście? Do najlepszego zakładu fryzjerskiego w mieście. <gasps> Wow, co my tu będziemy robić? Będziecie zmieniać fryzury? To ty będziesz. Nie my, ty. <gasps> Naprawdę? Tak. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. W czym mogę wam pomóc? Gdzie jest Joanna? A Joanna jest teraz na małej wymiance. <laughs> Słuchaj, przyprowadziliśmy ci Hanię. Hania potrzebuje metamorfozy. Uuu, la la, u monsieur, monsieur, madame, tak, ona potrzebuje metamorfozy, zdecydowanie. Haniu, zapraszam na fotel. Wow. My już się nią zajmiemy, a wy w tym czasie idźcie napić się kawki. Dziękujemy, Pierre. Wow. Co robimy na tej pięknej główce? A może nic, może tak po prostu coś tylko wybierzemy? Nie ma, że coś. Jaki kolorek? Frank, coś szalonego. Ja tutaj poczekam z tobą. Coś szalonego. Ja sobie tutaj na chwilę usiądę, bo ja muszę mieć baczenie na to, co ty będziesz robił. Coś szalonego mówisz, wiesz, że jestem specjalistą od szalonych fryzur. Dobrze, może nie aż tak szalonego, żebyśmy tutaj polecieli z jakimś hardkorowym kolorem, no ale myślę, że może jakiś jaśniejszy kolorek. Spróbujemy? Oczywiście. Przy okazji sobie zafarbowałem. <laughs> Dobra, robimy fryzurę. Może taką?
Nie, proszę, nie. Lecimy dalej. <laughs> Haniu, spokojnie. Będziemy próbować różne fryzury. Nie, nie, może chcę coś długie, chcę mieć długie, piękne, moje cudowne włosy. Dobrze, to ja się tutaj przesiądę. Zapraszam tutaj. Co myślisz o tej fryzurze? Wow, idealnie. Ale nie, zrób coś bardziej szalonego. Coś bardziej szalonego mówisz. Kurczę, powiem ci, że próbuję coś do ciebie dobrać. To nie będzie takie proste. Może to? <gasps> Rany. Jak pięknie wyglądam, jakbym miała jakieś 16 lat. <laughs> Tak to miało wyglądać. Idealnie. Jak ci się podoba kolor? Jest przepiękny, czuję się tak cudownie. Fantastycznie. Zatem dziękuję bardzo. My również dziękujemy. Frank wygląda po prostu fantastycznie. Wow, ale pięknie. Tylko trochę się martwię. Czym, Haniu? Czym ty się martwisz? Nie, ile to będzie kosztowało? Nie wiem, czy mam tyle pieniędzy. <laughs> Spokojnie, to jest gratisowa usługa. Wszystko na koszt Joanny. Prawda? Tak, oczywiście. Ile płacimy? Pierre? 1050 zł. Proszę bardzo. 1050 zł. Idźmy stąd szybko. Dziękuję. Jak ci się podoba fryzura? Jest cudowna, ale... A żadne ale. Idziemy. Dziękujemy, Pierre. Pa, buziaczki. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry. Dzień dobry. O, to wy. Gdzie jest Joanna? Gdzie jest pani Joanna? Pani Joanna jest... Podoba mi się ten żart. Na małej wymiance. <laughs> Tak, tak, tak. Dzisiaj to my przyszliśmy zjeść coś pysznego. Potrzebujemy fantastycznej uczty. Okej, wiadomo, u nas w restauracji tylko taka uczta jest możliwa. Zapraszam do stolika. Czego sobie Państwo życzą? Samych najlepszych rzeczy. Poprosimy wszystko, co najlepsze. Oczywiście, już się robi. Może wino na początek? Oczywiście. Bardzo proszę. Wznieśmy toast, Joanno, za poznanie. Dziękuję.
Na początek proponuję przystawki. O, dziękujemy, dziękujemy. Pieczywo wypiekane w naszej restauracji. O, dziękujemy serdecznie. Spróbuj. Mniam, mniam, jakie to pyszne. Proszę bardzo, dania dla Państwa. Wow. Ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Wow. <gasps> Rany, jakie wspaniałości. Wow, przeszliście samych siebie. Rany, jakie to dobre. Dziękuję bardzo, to było fantastyczne. Dziękujemy bardzo, jaki to jest wspaniały dzień, tak? Fantastyczny dzień, który już dobiega niestety końca, ale jutro czeka nas następny. Więc co, wypijmy za nasze zdrowie, za twój tydzień tutaj, Haniu. Juhu! Dobra, słuchajcie, tyle z pierwszego dnia Hani, pobytu Hani w wielkim mieście. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. Będą i biznesy, i różne rzeczy. Ciekawe, czy Hania napotka jakieś trudności, ale jakieś wyzwania przed nią na pewno będą. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!